Dzień dobry Państwu, witam w drugim odcinku który jest poświęcony książce Przedsiębiorczy Samorząd – Instrukcja obsługi. Książka ta była pisana przez burmistrzów amerykańskich miast, w tym słynnego Rudolfa Giulianiego, który uzdrowił, który usunął przestępczość z Nowego Jorku. Książkę wydało Centrum imienia Adama Smitha, pierwszy niezależny instytut w Polsce, we współpracy z wydawnictwem Aspekt. A z kolei to wydawnictwo wydało wiele ciekawych książek godnych polecenia, m.in. Wolny wybór Miltona Friedmana, Kapitalizm dla nastolatków Karla Hessa czy Przygody Jonathana Kena Scullanda. Copyright do oryginalnej książki w języku angielskim The Entrepreneurial City, A How-To Handbook for Urban Innovators należy do Center for Civic Innovation at the Manhattan Institute. Jedną z dewiz tego instytutu, jedna z dewiz brzmi: pracujemy nad poprawą jakości życia w największych miastach Ameryki poprzez wspieranie, i tu uwaga, proszę Państwa, wspieranie konkurencji, przedsiębiorczości i odpowiedzialności fiskalnej na szczeblu stanowym i lokalnym. No bardzo by się chciało, żeby te zasady też dotyczyły Polski, żeby większość ludzi, którzy mają coś do czynienia właśnie z organizacją państwa, właśnie wyznawało te zasady i było im i no, tak jakby stosowało się do nich. Niniejszy podcast został opracowany na podstawie pozwolenia otrzymanego właśnie od Manhattan Institute. W poprzednim odcinku omawialiśmy kilkanaście punktów, które Rudolph Giuliani wprowadził jako zasady do nowojorskiej policji. Według mnie to były bardzo takie oczywiste, <laughs> ale z drugiej strony innowacyjne odkrycia, ale konieczne, logiczne, także jak najbardziej warte zastosowania również i w Polsce. Na wstępie, zanim przejdziemy do omówienia przypadków szczególnych z książki Przedsiębiorczy Samorząd, ja bym chciał zacytować kilka dosłownie cytatów z książki Przełom. A drugi tytuł, Jak szef policji nowojorskiej powstrzymał epidemię przestępstw. Jest to książka Williama Brattona, właśnie poświęcona tym wielkim, epokowej zmianie usunięcia przestępczości w Nowym Jorku. Pisał William Bratton, pisał właśnie o Rudolfie Giulianim. No i tutaj kilka według mnie bardzo ciekawych cytatów właśnie z tej książki. Wysmażona przez naukowców teoria głosiła, że przestępstwa są skutkiem określonej sytuacji społecznej, na którą działania policji nie mają żadnego wpływu. Postanowiłem udowodnić, że socjologowie i kryminolodzy nie mają racji. No, chciałoby się dodać, że nie mają bladego pojęcia, o czym oni piszą. Także to był taki cytat. Właśnie Rudy Giuliani postanowił jednak skonfrontować praktykę z gadaniem naukowców. Kolejny. Uważał, że skoro za to, co robimy, dostajemy pobory, to nie powinniśmy czerpać z tego żadnych dodatkowych korzyści, a już szczególnie przyjmować dowodów wdzięczności za coś, co należy do naszych obowiązków. No i wydaje mi się, że jest to zasada, którą powinno się wpajać małym dzieciom, no bo jeżeli już się, bracie, podejmujesz jakiejś roboty, bierzesz za to pieniądze, no to nie powinieneś przyjmować dodatkowych dowodów wdzięczności. Jak najbardziej słuszna zasada. Zresztą, proszę Państwa, jest taka różnica między Polską a Stanami Zjednoczonymi, mianowicie wszystko to, co robią instytucje publiczne, na przykład jakieś badania naukowe publiczne Stanów Zjednoczonych, należy to do całego narodu i nie są to rzeczy chronione prawem autorskim. Ja bardzo często z takich rzeczy korzystam, natomiast w Polsce naukowcy wszystko chronią, pomimo że my im płacimy za ich pracę. Kolejny cytat. Zarządzenie Jordana było przykładem myślenia w dawnym stylu. Zamiast motywować policjantów do dobrej pracy, uczyło ich, jak nie dać się złapać na gorącym uczynku. To jest właśnie motywacja. Według mnie czynnik, o którym się praktycznie w ogóle nie mówi nigdzie. Ani w mediach, ani w dyskursie naukowym właśnie na temat tego, jaka jest motywacja ludzi i co na tą motywację wpływa. Dopiero po 1962 roku, po wielkiej aferze korupcyjnej w policji, burmistrz Bostonu odzyskał prawo mianowania szefa policji, choć nałożono mu pewne ograniczenia. Szef policji musiał być cywilem, a dla zapewnienia mu niezależności ustalono pięcioletnią kadencję nie pokrywającą się z kadencją burmistrza. No i to jest kolejny przykład właśnie rozwiązań systemowych, tak, żeby szef policji nie zależał od burmistrza, tak w bardzo prosty sposób. No wiadomo, jeżeli burmistrz mianuje, no to ten szef policji jest mu wdzięczny, ale chodzi o to, żeby tego burmistrza potem nie zmienił kolejny burmistrz, w związku z tym przez 5 lat właśnie już tą policją się będzie ten właśnie szef zajmował. Te obserwacje pozwoliły mi dojść do wniosku, że najlepszymi przywódcami i menadżerami są ci, którzy pobudzają twórcze myślenie i są zadowoleni, kiedy ich pomysły i idee podwładni zaczynają uważać za swoje. Według mnie bardzo celna obserwacja na temat właśnie zarządzania. Nasza analiza prowadzona w policji Nasza, przepraszam, to był moje wtrącenie. Nasza analiza kulturowa prowadzona w policji wykazała, że większość szefów ma skłonność do tłumienia inicjatywy swoich podwładnych. Całkowicie się zgadzam, bardzo mało szefów jest takich, którzy właśnie tą inicjatywę podwładnych potrafią rozpalić. Maple dobrze wiedział, podobnie zresztą jak ja, że największą tajemnicą organów ścigania jest to, iż wiele organizacji policyjnych po prostu nie zajmuje się tym, czym powinny się zajmować. Są dysfunkcjonalne. Szefowie nie stawiają właściwych pytań swoim podwładnym, bo sami od 20 lat nie byli na ulicy. Nie potrafią udzielić właściwych odpowiedzi. W ogóle obawiają się merytorycznej wymiany zdań, żeby się nie zblamować w oczach podwładnych. A aby nie wyjść na głupków, wolą słuchać bredni. Proszę Państwa, no Matrix, po prostu tak to właśnie jest. Według mnie bardzo ważny cytat, że szefowie nie stawiają właściwych pytań swoim podwładnym, bo nie mają pojęcia w ogóle, nie potrafią i obawiają się merytorycznej wymiany zdań. No to jak oni w ogóle mogą być szefami? No ale tak to jest, właśnie tak kostnieją instytucje. No i tutaj przyszedł Giuliani i właśnie wprowadził bardzo logiczne zasady. Zmotywować, postawić wyraźne cele, zmusić ludzi do opracowania rozwiązań, które mają do tych celów prowadzić. I ostatni cytat. Był zdumiony, widząc, że jego starsi koledzy zdają się wiedzieć wszystko na każdy temat. Wystarczy porozmawiać z pierwszym lepszym gliniarzem, on wszystko wie. W miarę upływu lat Ward przekonał się jednak, że w rzeczywistości wiedza policjantów jest żałośnie powierzchowna. Nie dbali o fakty. Wystarczyła im świadomość, że wiedzą wszystko. Tak, to jest chyba świetny opis wiemlepów, którzy wiedzą wszystko najlepiej. A teraz już wracamy do książki Przedsiębiorczy Samorząd, wydanej przez Centrum imienia Adama Smitha i wydawnictwo Aspekt. W poprzednim odcinku przedstawiłem zasady Rudolfa Giulianiego, a teraz kilka studiów przypadku właśnie z tej książki. Kontrola przestępczości w XXI wieku. JNet. Opracowany pod przywództwem gubernatora Pensylwanii Toma Ridge'a program Sieć Sprawiedliwości Justice Network, w skrócie JNet, obrazuje jedną z ważnych korzyści, jakie zastosowanie nowoczesnej technologii może wnieść do walki z przestępczością.
JNet dostarcza wspólnej płaszczyzny online, dzięki której stanowe i miejscowe agencje zajmujące się przestępstwami i wymiarem sprawiedliwości, w tym organa ochrony porządku publicznego, prokuratury, sądy i więzienia, mogą korzystać z wymiany informacji. System umożliwia upoważnionym użytkownikom dostęp do danych na temat przestępców oraz do innych informacji kryminalnych zbieranych przez wymiar sprawiedliwości. Dzięki JNet wymiana informacji z mozolnego, czasochłonnego i często frustrującego zadania została sprowadzona do prostej czynności polegającej na użyciu internetowej przeglądarki, umożliwiającej uzyskanie natychmiastowego dostępu do krytycznych informacji. Zastosowana w Pensylwanii technologia JNet dzięki stworzeniu jednolitego systemu zapisywania, aktualizowania i dzielenia się informacjami dotyczącymi przestępstw i wymiaru sprawiedliwości przynosi wymierne korzyści. Każda informacja dotycząca jakiejś osoby lub sprawy może być udostępniona poprzez JNet na bieżąco, w miarę jak konkretne dane pojawiają się i są przetwarzane przez system. Na przykład, gdy Wydział Policji dokonuje aresztowania, funkcjonariusze wprowadzają do bazy danych wszystkie stosowne informacje dotyczące domniemanego przestępstwa i jego sprawcy. Kiedy oskarżony zostaje doprowadzony przed oblicze sądu, sąd uzupełnia widoczne w systemie JNet dane na temat aresztowania i dodaje kolejne informacje dotyczące procesu sądowego. Ten bezcenny proces gromadzenia informacji uzupełniany jest dalej o środki wychowawcze, dozór sądowy i zwolnienie warunkowe lub i procesy związane z ułaskawieniem, aż do chwili, gdy sprawca opuszcza system wymiaru sprawiedliwości. Dzięki bardzo elastycznej, rzetelnej i bezpiecznej strukturze publikowania i dostępu do bazy danych JNet umożliwia przepływ aktualnych informacji. Struktura ta pozwala agencji posiadającej bieżące informacje na ich jednorazowe udostępnienie dowolnej liczbie agencji subskrybentów, które potrzebują wiedzy gromadzonej w systemie. Agencje, subskrybenci mogą dodatkowo określić swoje preferencje dotyczące dostarczania informacji, takie jak alert na telefon komórkowy czy adres e-mailowy w przypadku pojawienia się w systemie oczekiwanej informacji. Te funkcje w naprawdę istotny sposób wpływają na zdolność ochrony społeczeństwa przez funkcjonariuszy zajmujących się w Pensylwanii przestępczością i wymiarem sprawiedliwości. Na przykład kuratorzy opiekujący się zwolnionymi warunkowo mogą być powiadomieni natychmiast, gdy któryś z ich klientów zostanie aresztowany. Sędziowie ustalający kaucję mają natychmiastowy dostęp do kluczowych informacji dotyczących danego przestępcy, a miejscowa policja może dowiedzieć się, że aresztowany właśnie przestępca jest osobą, która naruszyła zasady zwolnienia warunkowego w innym okręgu administracyjnym. Więcej informacji dotyczących sieci informacyjnej JNet można znaleźć w internecie.
Także tutaj też taka drobna uwaga, proszę Państwa, że właśnie miasta czy stany mają możliwość, mają autonomię w tworzeniu własnych systemów, czyli jest ta konkurencja. Te stany konkurują, czy miasta ze sobą konkurują, no i oczywiście podpatruje się najlepsze rozwiązania i wprowadza się je w życie również w innych stanach czy innych miastach. Kolejne studium przypadku. Zmniejszanie przestępczości poprzez zaangażowanie się społeczeństwa. Koalicja 10 punktów z Bostonu. Na początku lat 90. XX wieku na ulicach Bostonu działało aż 40 gangów dzielnicowych, liczących około 4000 członków. Według badaczy z Uniwersytetu Harvarda bez mała 75% zabójstw w tym mieście zamieszane były gangi. W odpowiedzi na to zjawisko miejscowy pastor Eugene Rivers oraz inni duchowni zaczęli w 1992 roku współpracować z instytucjami opieki społecznej i pracownikami wymiaru sprawiedliwości w celu zmniejszenia fali przemocy w dzielnicach miasta. Ta współpraca przyjęła nazwę Koalicji 10 Punktów, która wzywa organizacje kościelne do wdrożenia którejkolwiek lub wszystkich z 10 propozycji mających na celu zredukowanie przestępczości i udzielenie pomocy młodzieży z grup podwyższonego ryzyka. Kościoły, które włączyły się w koalicję 10 punktów, przeciwstawiły się problemowi przemocy w mieście poprzez zainicjowanie programów obserwacji przestępstw w okolicach, w których znajdują się te kościoły. Grupy 4 do 5 kościołów organizowały się w celu zaadoptowania gangów i rozpoczęły programy ewangelizowania młodzieży działającej w gangach. Kościoły otworzyły swoje drzwi, służąc jako miejsca, gdzie niespokojna młodzież mogła wpadać, stwarzając w ten sposób pozytywną alternatywę dla funkcjonowania gangów. Kościoły wyznaczyły misjonarzy do bliskiej współpracy z kuratorami sądowymi i funkcjonariuszami policji, aby pomagać młodzieży z grup podwyższonego ryzyka i ich rodzinom. Te wysiłki przyczyniły się do uczynienia z Bostonu krajowego lidera w staraniach prowadzących do zredukowania przemocy wśród młodzieży. Najbardziej widoczny w całym kraju był spadek poziomu zabójstw pomiędzy rokiem 1990 a 1996, a Boston nie odnotował żadnej ofiary zabójstwa w wieku poniżej 18 lat przez okres 29 miesięcy do stycznia 1998 roku.
Także zaangażowanie społeczne, tak? To nie tylko ci, którzy są opłacani, ale właśnie również ci, którzy powinni zajmować się sprawami społecznymi, takie właśnie jak instytucje, takie właśnie jak Kościół. Kolejne studium przypadku. Powstrzymanie fali przestępstw dokonywanych z użyciem broni. Projekt Banicja miasta Richmond. Czyli, proszę Państwa, każde miasto stosuje swoje własne metody. To jest bardzo budujące i myślę, że warte przełożenia właśnie na warunki polskie również. Każde miasto stoi przed zagrożeniem przestępstwami, w szczególności dokonywanymi przy użyciu broni palnej. Takim miastem było też Richmond w Virginii. Przed rokiem 1997 przestępstwa z użyciem broni niemal zalewały ulice miasta, a Richmond było rutynowo umieszczane wśród 5 miast w kraju z najgorszymi wskaźnikami liczby morderstw na jednego mieszkańca. Wtedy zdecydowano, że stan ten trzeba koniecznie zmienić. Projekt Banicja, Project Exile, został zapoczątkowany w czerwcu 1997 roku i wkrótce przyniósł zdumiewające rezultaty. Zasada projektu jest prosta. Przyjąć ostrzejsze zasady dotyczące wyznaczania kaucji i orzekania wyroków w sądach federalnych. Występując z oskarżenia publicznego przeciwko wszystkim przestępcom w sprawach związanych z bronią i narkotykami. Projekt ten w pełni zintegrował i skoordynował działania lokalnej policji i policji stanowej, federalnych oficerów śledczych, jak również stanowych i miejscowych prokuratorów, prowadząc do szybszego aresztowania, uwięzienia czy zatrzymania bez możliwości wniesienia kaucji, a następnie oskarżenia i skazania uzbrojonych kryminalistów. Projekt przyniósł natychmiastowy, wymierny sukces. Zabójstwa przy użyciu broni palnej spadły o 36% w roku 1998 w porównaniu z rokiem 1997. Spadek był jeszcze większy, jeśli porównać wyniki zabójstw z miesięcy roku 1997, gdy projekt jeszcze nie został wdrożony, z tymi samymi miesiącami w roku 1998. Ogólne wskaźniki przestępczości również spadły w istotny sposób. Projekt ten jest obecnie wdrażany w Filadelfii oraz w Camden w stanie New Jersey. Od 1 lipca 1999 roku Virginia była też pierwszym stanem, który wdrożył ten projekt na terenie całego kraju. Także kolejny przypadek szczególny, który pokazuje, jak miasta amerykańskie sobie radzą. Także To by było tyle, jeżeli chodzi właśnie o książkę Przedsiębiorczy Samorząd w kwestii wprowadzania, usuwania raczej przestępczości, czyli wprowadzania takich rozwiązań systemowych, które mają spowodować obniżenie przestępczości. Myślę, że właśnie warto mówić na temat rozwiązań systemowych, bo tylko niezależne instytucje oraz właśnie rozwiązania systemowe gwarantują, że w kraju dzieje się lepiej. Natomiast centralizacja i interwencjonizm powodują, i interwencjonizm, czyli uznaniowość, powodują, że po prostu kraje się staczają. Nie tylko staczają gospodarczo, ale również cywilizacyjnie. Także bardzo serdecznie Państwu dziękuję za wysłuchanie tej audycji i zapraszam na kolejne.